Bukszpany to przepiękne, wiecznie zielone krzewy, które, myślę, są znane każdemu miłośnikowi ogrodów oraz roślin. Tyle, że w ostatnich latach często słyszy się o tym, że bukszpany tak naprawdę znikają z polskich ogrodów, a wszystko przez szkodnika, który jest zwany ćmą bukszpanową. Ten paskudny szkodnik powoduje naprawdę ogromne straty wśród krzewostanie tych wspaniałych, wiecznie zielonych roślin. Ja oczywiście w ogrodzie też mam problem z tym szkodnikiem, tyle że go zwalczam systematycznie, każdego roku przynajmniej dwa, trzy razy pryskając go. No nie mogę sobie pozwolić na to, żeby bukszpany zniknęły z mojego ogrodu, ponieważ jest ich bardzo dużo, tworzą pewien szkielet w ogrodzie, wielu kompozycji, wielu rabat, więc absolutnie nie mogę pozwolić sobie na to, że te, żeby te bukszpany zniknęły u mnie z ogrodu. No trudno, trzeba po prostu jakoś to um, przeżyć, przetrawić, no i walczyć z tym paskudnym szkodnikiem. Ale dzisiaj poświęcę ten odcinek jednej odmianie bukszpana, która, o którą zresztą pytaliście mnie już często w komentarzach, ponieważ zwracała waszą uwagę. I to jest odmiana bukszpana zwana wariegatą, czyli taka o dwubarwnych liściach, jak chociażby ta tutaj prezentowana. Ta odmiana bukszpana jest naprawdę niezwykła, ponieważ ona wygląda wybornie, zwłaszcza w tym sezonie zimowym, ale nie tylko, ponieważ zdobi ogród przez cały okrągły rok. Te kule, które tutaj widzicie, są strzyżone każdego roku, mniej więcej w czerwcu, a później jeszcze troszkę konturowane w sierpniu albo też we wrześniu, ponieważ bukszpany potrafią dwa razy albo nawet trzy razy do roku wypuścić nowe przyrosty. I ta odmiana jest naprawdę niezwykła, ponieważ na tym bukszpanie dominuje kolor właśnie taki kremowy, kremowo-biały i jest on bardziej widoczny niż ten kolor zielony, który jest tutaj w mniejszości. Przepiękna odmiana bukszpanu, która może być z powodzeniem uprawiana w naszym kraju, ponieważ jest to odmiana równie mrozoodporna, co ta jej kuzynka zielona, więc z pewnością jest to godna odmiana bukszpanu, którą z chęcią mogę Wam polecić, o ile oczywiście jeszcze macie siły na to, by walczyć z ćmą bukszpanową.
Kule tego bukszpa-, bukszpanu mają mniej więcej piętnaście szesnaście lat i zostały, mm, wyutworzone z takich niewielkich krzewów, bo ja, e, ukorzeniłem samodzielnie te gałązki, które przywiozłem, e, z jednego z ogrodów z Wielkiej Brytanii. No i wtedy postanowiłem, że ukorzenię właśnie te bukszpany, e, bo mi się bardzo wtedy spodobały te rośliny właśnie w tamtejszym, mm, ogrodzie, tyle że tam, e, ta roślina była prowadzona na taki bardzo luźny krzak, ale i tak ona robiła już wtedy wrażenie ogromne na mnie, ze względu właśnie na te wyjątkowe, wyjątkowe ubarwienie liści, co rzeczywiście rzuca się w oczy, zwłaszcza jeśli na rabatach dominuje, e, szarość albo też kolor zielony roślin zimozielonych, liściastych lub też iglastych. Bukszpany to bardzo łatwe w uprawie rośliny, o ile oczywiście ćma bukszpanowa ich nie dopadnie. Bardzo łatwe też są w rozmnażaniu, a taką roślinę możemy łatwo rozmnożyć głównie w sierpniu. Wtedy też obcinamy, e, gałązki bukszpana, mniej więcej dziesięciocentymetrowe, i, mm, wkładamy do ziemi takiej dosyć luźnej, przepuszczalnej i staramy się zapewnić wilgoć właśnie tym przyszłym naszym roślinkom. A one bardzo szybko ukorzeniają się wtedy w sierpniu, gdzieś po około nawet trzech tygodniach, trzech, czterech tygodniach i takie roślinki już kolejnego roku wiosną są gotowe do tego, aby je przenieść w takie miejsce docelowe. Gleba pod uprawę bukszpanów powinna być przepuszczalna. Roślina ta nie lubi zbytnio podmakających gleb. No i też stanowisko powinno być, mm, jak najbardziej słoneczne, ale bukszpany bardzo dobrze sprawdza-, sprawdzają się nawet w cieniu. Tyle, że ta odmiana w cieniu może troszkę nam blaknąć. Wtedy ten kolor zielony staje się delikatnie bardziej dominujący, a to wybarwienie kremowo-białe nie jest już aż tak bardzo wyraźne jak chociażby w-, tutaj, gdzie ta roślina rośnie, a jest to miejsce, no, bym bardziej określił takie półcieniste, ponieważ w lecie słońce tutaj operuje mniej więcej od godziny mm, w pół do szóstej chyba rano do godziny czternastej, piętnastej po południu, czyli później już tego słońca tutaj nie ma, no ale to i tak wystarcza, żeby te bukszpany bardzo dobrze sobie w tym miejscu radziły, no i też to wybarwienie jest takie bardziej wyraziste. I, ym, to półcieniste stanowisko dla tych odmian dwubarwnych, jak chociażby w przypadku tej wariegaty, wydaje mi się, że jest bardziej korzystne, ponieważ, e, latem, kiedy to jest bardzo duża susza, i też to słońce jest bardzo ostre podczas długotrwałych upałów, to wtedy te młode przyrosty, młode listki nie są przyparzane przez właśnie czy to brak wody, czy też to ostre słońce, bo często zdarza się, że te rośliny, te odmiany o dwubarwnych liściach właśnie są uszkadzane przez te czynniki, o których wspomniałem no, latem. I w przeciwieństwie do odmiany zielonej, no z pewnością te odmiany dwubarwne gorzej sobie radzą właśnie w tych takich bardziej skrajnych warunkach. Zatem podsumowując, miejsce półcieniste jest chyba dla tych odmian o dwubarwnych liściach bardziej wskazane. Bukszpany to krzewy, które są niestety nieodporne na mocz psi, zatem jeśli mamy w swoim domu pieska, no to lepiej uważajmy na bukszpany, ponieważ te bukszpany, zwłaszcza po zimie, kiedy taki piesek nam niestety potraktuje te rośliny moczem, to one mogą wyglądać źle, ponieważ gałązki wtedy zasychają, robią się brązowe, no i nie wyglądają zbyt atrakcyjnie, więc na pewno jest to taki minus tej rośliny, że ona nie jest po prostu odporna na no, dominację piesków nad tymi roślinami. I jeszcze raz przyjrzyjmy się tym wspaniałym listkom, bo są one wręcz jakby malowane. A wy dajcie znać w komentarzu, czy macie jeszcze siły na to, by uprawiać bukszpany w naszych, w waszych ogrodach, no bo jest to w tych ostatnich latach już takie bardziej wymagające, więc no nie zdziwię się, jeśli usunęliście już z waszych ogrodów te wspaniałe, wiecznie zielone rośliny. Ale mimo wszystko zachęcam do tego, aby jeszcze nie poddawać się. Jeśli macie wspaniałe takie krzaki, no to chrońmy je, póki jeszcze jest ta możliwość, no bo bukszpany rosną bardzo, bardzo wolno. Przyrosty roczne wahają się mniej więcej od pięciu do dziesięciu centymetrów, nawet czasami mniej, więc warto jest zachować takie rośliny, zwłaszcza jeśli uprawialiśmy już, je już tyle lat, no bo po prostu to są rośliny, które fantastycznie spełniają rolę w ogrodzie jako takiego wypełniacza pomiędzy rabatami lub też nawet podkreślają rabaty właśnie te, te nasze ogrodowe, które zimą czasami nawet zieją pustką.